3, 2, 1. Jak myślicie, co miałem zamiar powiedzieć jako kolejny? Założę się, że myśleliście, że 0 albo start, ale nie, kiedy ja słyszę 3, 2, 1, to kolejną literą, która, albo kolejnym słowem, kolejną rzeczą, którą chcę powiedzieć, która ciśnie mi się na język, jest Y! Albo w zasadzie Y, bo chodzi o mangę 321Y, czyli 321 years, lat. Prawdopodobnie wiecie, że o to chodziło, bo macie oczy i potraficie czytać i wiedzieliście, w co klikacie, ale tak, jesteśmy po raz kolejny przy mandze 321 lat po Dragon Ballu. Co działo się w ostatnim rozdziale, to jest już historia, jest to miasto. Za przeproszeniem patusów, aczkolwiek jest to tylko i wyłącznie cytat, tak zostało to przetłumaczone w poprzednim rozdziale. Jest to manga autorstwa Goten Kuna, tego samego autora, który rysuje Namek Sejin Densetsu. Swoją drogą kolejny rozdział też niedługo będę nagrywał, bo jest już dostatecznie dużo paneli, ale jeśli nie pamiętacie, to przypomnijcie sobie, co działo się ostatnio. Jak widać na stronie Dragon Ball Multiverse, trzeci rozdział się już zakończył, rozdział czwarty nawet już został rozpoczęty. Troszeczkę muszę przyznać, że mi to umknęło, także dzisiaj będziemy się zajmować dość krótkim, bo krótszym znacznie od tego, który omawialiśmy ostatnio rozdziałem trzecim, ale jeśli będzie obfitował w wydarzenia chociaż w połowie tak bardzo jak rozdział drugi, w którym mieliśmy villaina, który został przedstawiony prawdopodobnie w sposób, w jaki nie został przedstawiony żaden inny villain w przeszłości, czyli został zapowiedziany w momencie, w którym wychodził z toalety, powiedział, że sorry, byłem w toalecie i dodał jeszcze swoją drogą, nie radzę, żebyście tam wchodzili. Także jeśli to nie świadczy o poziomie humoru, którego fanem jestem tej mangi, to nie wiem, co mogę wam tutaj jeszcze powiedzieć. Rozdział trzeci jest zatytułowany Yishinchu, czyli jeśli dobrze kojarzę, to jest nazwa chińska bodajże jednogwiezdnej smoczej kuli. Na obrazku tutaj na okładce widzimy postać Misy, czyli dziewczyny, która jest taką budżetową Bulmą, bo oczywiście mamy jeszcze Tambo, czyli trójokiego chłopca, który zajął drugie miejsce w Tenkaichi Budokai, bo wygrał Ożo. I Ożo też jest w tej ekipie. Także mamy trzy osoby. Połączyli siły w tym mieście patusów i teraz wyruszają na poszukiwania kolejnej smoczej kuli. Trójka przyjaciół szuka szóstej smoczej kuli. Oczywiście jest to manga, która jest bodajże rysowana, w sensie pisana, tworzona przez Francuza, ale jest ona tutaj przez zespół tłumaczy na stronie Multiverse tłumaczona na język polski, za co jestem dozgodnie wdzięczny, ale po raz kolejny to powiem. Linki do Multiverse są przez YouTube u mnie nielubiane. Jak wrzucam do opisów link do strony Multiverse, to mi to po prostu wywala, także musicie sami sobie to znaleźć. Starałem się wam to wrzucać, ale no niestety it is what it is. Proszę, proszę, końca nie widać, mówi Misa. A gdzie jej chłopcy tutaj? Przecież ona była z dwoma chłopakami, nawet jest tutaj napisane. Gdzie są jej koledzy? Puścić babę do lasu, to od razu się zgubi, co nie? Smocza kula musi być gdzieś w lesie. Nagle zatęskniłam za tamtymi prawnikami. A, są koledzy, to co oni byli w krzakach? <laughs> Nagle nie było ich widać nagle. Przestaniesz choć na chwilę narzekać? Odzywa się Ożo. Nie mówiłam do ciebie. Lepiej wyjmij ręce z kieszeni i... <laughs> I nam pomóż. Wyjmij ręce z kieszeni, jak do mnie rozmawiasz. Dosłownie przypomniała mi się szkoła. Ja akurat nie mówiłem z rękoma w kieszeni, ale ile razy w szkole padał taki tekst, no nie? Nie martw się, Tambo ma smoczy radar, z jego pomocą łatwo ją namierzy, zobaczysz. No, a gdzie jest Tambo? Mieliśmy się trzymać razem. Tambo jest na drzewie? Tutaj dymek wygląda, jakby szedł z korony drzewa. Pik, pik. Wedle smoczego radaru smocza kula powinna być tutaj. Kilka metrów z przodu. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Dosłownie teraz dopiero skminiłem, że to jest autentycznie jak szukanie keszy. Jeśli nie wiecie, czym jest geocaching, to sobie wyszukajcie, nie będę wam teraz tłumaczył. Powiem tylko, że to taka bardzo fajna gra terenowa, która polega na szukaniu skrzynek w terenie. Ja się w to bawię już od wielu lat. Ostatnio nawet byłem na kilku wyprawach z bratem i kumplem, także wiecie, teraz to są lokalizacje w telefonach i tak dalej, ale mój brat ma takiego starego GPS-a, z którego kiedyś tam dawno temu korzystał i czasem z niego jeszcze korzystamy. Bo czasami po prostu można tam wklepać w starego takiego, wiecie, jak są stare ekrany na telefonach czarno-białych, to tam jest taki sam ekran, wklepuje się koordynaty, on się łączy z satelitą i jest pokazane, za ile metrów będzie ta pineska, powiedzmy, wbita w mapę, gdzie może być ten cache. To jest dosłownie geocaching w prawdziwym życiu, a w zasadzie inaczej. Szukanie smoczej kuli w prawdziwym życiu to jest geocaching, a tutaj mamy odpowiednik w świecie fantastycznym. Z tą było łatwo. Co? Kula się przemieściła. No i mamy już potwierdzenie, że to jakieś zwierzę ją zjadło. Także trzeba będzie zabić zwierzaka albo poczekać, aż się wróci z tego samego miejsca, z którego wyszedł ostatnio villain w drugim rozdziale. Jak to możliwe? Nikogo tu nie było, a ona się przesunęła. Chłopie, jesteście w lesie, to przecież chyba nie biedronki ją przeniosły, nie? Tak szybko uciekła. Prędko, gdzie są pozostali? Tambo się już zgubił? W ogóle Tambo chyba było u fryzjera. Jeśli pamiętam dobrze jego fryzurę, to on nie miał takich włosków. Zajeżdża troszeczkę Gohanem, muszę wam powiedzieć, jeśli chodzi o jego włoski. Mówisz, że kula uciekła? Aha, to oni jednak nie są zgubieni. Właśnie to się stało, a przecież to niemożliwe. Niemożliwe! <laughs> Niemożliwe, no tak. W świecie Dragon Balla jest tyle rzeczy, które się dzieją. Na przykład w ostatnim rozdziale napotkaliście na gadającego kozła, wilka i kogoś tam jeszcze, jakiegoś kurwa jelenia, którzy się zwiększyli swoją moc dziesięciokrotnie i nawet pan Orzo, którego tutaj widzimy, zabił ich wszystkich jednym atakiem, bo wystrzelił światło ze swoich rąk, ale to, że kula się poturlała w lesie, albo ktoś ją przeniósł, to jest absolutnie niemożliwe, nie do pomyślenia, w co ty wierzysz. Twój radar wyświetla bzdury. Widziałeś kogoś? Nie wydaje mi się, niczego nie widziałem. Może kret ją zjadł. I teraz chodzi pod ziemią. To musi być dość spory kret, możemy się umówić, ale to nadal nie jest niemożliwe. Musimy tam po prostu pójść, w tamtą stronę, prawda? Tak, kula uciekła w tamtym kierunku. Chwilę. Zatrzymała się, ruszajmy! Kret poszedł po prostu na krecika, no, że tak powiem. Kurwa, naprawdę tutaj w tej mandze te żarty odnośnie defekacji nasuwają się same. Ale daleko, nie marudź. Ależ tutaj mamy po prostu rozwinięcie, te dialogi tutaj zapierają dech w piersiach, mamy jakieś backstory w innych mangach i tak dalej. A tutaj mamy troszeczkę timeskipa pod postacią chmur, a teraz dialogi. Ale daleko, nie marudź. O i koniec, okej, doszli. Równie dobrze mógłby powiedzieć, zamknij mordę.
Nie chce mi się z tobą gadać. <coughs> Kto oglądał dzisiaj UFC w nocy? Powiem wam, dawno nie byłem tak szczęśliwy po walce w UFC jak dzisiaj po main evencie, naprawdę. No aż skakałem. Równina? Była tu kiedyś wioska. Wioska? Ale jak to? Przecież widzisz, to miejsce po budynkach. Pewnie ją przemieścili, używając kapsułki wioskowej. Kapsułki wioskowej. Zacząłem w trakcie zdania zastanawiać się, czy dobrze to czytam, a potem sobie przypomniałem, no tak, kapsułki hoi poi. Ale ludzie nie migrują bez powodu. Co tu się mogło stać? Może to jest jakieś wielkie kretowisko? Trzeba było poczekać i byście... Nie muszę wam mówić, co było w piosence Golców, no nie? Co tu mogło powstać? Szelest. Okej, krzaki nagle się odzywają. O! Przepraszamy, nie chcieliśmy was wystraszyć. To co, to oni jednak są po naszej stronie, czy nie? Co to są za wilki? Jakiś gościu z KKK i jego przyjaciel Lis? Coście za jedni, czemu się chowaliście? No, odpowiadać. Czy macie smoczą kulę? Prosimy o wybaczenie, wzięliśmy was za bandytów. Skąd jesteście? Żyliście w tej wiosce? Tak, mieszkaliśmy tu. Pozostali odeszli z miejską kapsułką, by się ratować. Jesteśmy ostatnimi, którzy zostali. Niezłe nam się tutaj trafiło towarzystwo, muszę przyznać. Chociaż wiecie co? Ten gościu po lewej stronie przypomina... Ten wilk, lis, cokolwiek, jak chcecie to nazywać. Przypomina mi tego gościa, który był na początku klasycznego Dragon Balla. Taki niebieski to był bodajże lisek, mogę się mylić co do koloru, ale Goku się tam zaprzyjaźnił z takim liskiem, który chyba na początku chciał go oszukać, a potem nawet widzieliśmy go w mieście Papaja podczas Tenkaichi Budokai i wydaje mi się, że to mogłoby być nawiązanie do czegoś takiego. Także ja stawiam, że to są bandyci, którzy teraz udają Greka, a potem się okaże, że będą chcieli Orza, Tombo i Misę okraść. Co się stało, że wieśniacy uciekli? W lesie szaleje demon, zmusił wszystkich do ucieczki. Ja stawiam, że to są oni tym demonem. Wszystko zaczęło się 4 miesiące temu. Niektórym wieśniakom kradziono żywność, zwłaszcza słodycze. Ty, to nie mówcie, że to jakiś Majin Buu. Chociaż nie, Majin Buu to... <laughs> Absolutnie to nie ma sensu. Później problem rozprzestrzenił się na całą osadę. Widziano demona w ciągu dnia, atakował ludzi, by zabierać im żywność. Czyli że co, że nie zabijał ludzi, tylko zabierał im słodycze? Potrafi zmieniać swą wielkość i wygląda straszliwie. Zaczynał od kradzieży słodyczy, ale potem brał wszystko jak leci i atakował ludzi. Aha, okej, dobra. Gdyby mi ten potwór zabierał słodycze, to nawet bym mu podziękował, bo bym dzięki niemu mógł trzymać dietę łatwiej, nie? Nawet jakbym poszedł do sklepu, kupił jakąś czekoladę, ja raczej akurat czekolad nie kupuję, jeśli już to czasem się skuszę na jakieś chrupki. Ale jakby mi taki gościu przychodził do domu i zabierał te rzeczy, to w sumie na dłuższą metę miałbym mu za co dziękować. Ja bym się stamtąd nie wyprowadzał. No ale Lis tutaj dodał, że w końcu atakował ludzi. To w sumie mógłby jeszcze ten, wiecie, robić za sparring partnera, także może on po prostu chciał podnieść wasz poziom życia, tylko w taki niekonwencjonalny sposób. Oboje postanowiliśmy zostać. Oboje? Czyli ty jesteś kobietą? Chyba że to jest kwestia złego tłumaczenia, bo to wyglądają na dwóch samców. By spróbować wypędzić demona. Ale nie możemy go znaleźć, wiemy, że tu jest. Ostatniej nocy ukradł nasze zapasy. Też to czujecie, chłopaki?
Ugryzę się w język. Zakład, że ten cholerny demon ma naszą smoczą kulę? To znaczy, że będzie trudno ją odzyskać, ale ty nawet jeszcze Tombo go nie zobaczyłeś, ty. Stawiam, że wyglądasz gorzej od niego z tym trzecim okiem na czole. Musimy wyeliminować tego demona. Nic trudnego. Nigdy nie spotkałem demona, a ten przestraszył całą wioskę, bo co była wioska po prostu lalusiów, żeby nie powiedzieć dosadniej. Którzy lubią słodycze. Nie chcę cię znowu narażać. Głowa do góry, Tambo. Nie zapominaj, że jesteś wicemistrzem Tenkaichi Budokai, a w drużynie masz mistrza. Chyba zapominacie o mnie, ja też się tu... Misa próbuje jeszcze wrzucić, przypomnieć kolegom o swojej obecności. Tak, prawda. Jeśli leże demona ma alarm, możesz się przydać, albo raczej skopać sprawę. Co to miało znaczyć? W sensie, że nam pomożecie? Pyta nagle Lisek. Naprawdę? Dodaje kolega KKK, czyli w sumie 4K. W każdym razie postaramy się. Zobaczymy, gdzie jest smocza kula. Nie ruszyła się, nadal jest za łąką. Czyli mówicie mi, że ta smocza kula została zabrana przez niewidzialnego potwora? Nie, ja stawiam nadal, że to jest kret. Ja stawiam, że to jest kret. Dalej, nie zwlekajmy. Przy okazji, nazywam się Gigi, a ja Donko. Wiecie, że ja lubię zmieniać imiona, jeśli te, które są oficjalnie, jakby oryginalnie nadane, jakoś mi średnio leżą, ale nawet Gigi albo Gigi. Gigi D'Agostino. <laughs> A ja Donko? Nie, ty jesteś akurat 4K. Czyli Gigi D'Agostino i 4K. Miło poznać, ja jestem Tambo. Moi przyjaciele to Misa i Orzo. Wiem, że to najprawdopodobniej jest Orzo albo coś w tym stylu, ale jesteśmy w Polsce. Widzę RZ, czytam RZ. Bip. Jest dokładnie przed nami. Dzieci, odejdźcie na bok, to może być niebezpieczne, mówi Orzo. Nie jesteśmy dziećmi, tylko dorosłymi. Co? Ile macie lat? 27, 24. O, ja mam 26. Gigi D'Agostino starszy ode mnie, kurde. Zip! Nagle odzywa się drzewo. Wcześniej odezwał się krzak. Proszę bardzo, ktoś tu jest, ale ktoś jest tak szybki, że nawet nie wiemy kto. Ja stawiam, że to jednak nie jest kret. Cofam się <laughs> z tej teorii wstępnej. Krety raczej tak się nie zachowują, chyba że to jakiś ultra szybki kret, który odbija się między drzewami. Co on? Schował się na czubku tego drzewa, mówi Tambo, który ma przecież trzecie oko. Ukradł mi butelkę wody, mały zapchlony demon, jak ja nienawidzę złodziei. Przyganiał kocioł garnkowi. I nawiązanie do kuchni w tym przypadku absolutnie nie ma drugiego dna. Zapłacisz za to, nikt mnie nie okrada. Demon faktycznie siedzi w krzakach, czyli moja teoria odnośnie tego, że Gigi D'Agostino i 4K są tak naprawdę tym demonem, póki co chyba wygląda dość słabo. Jest na nią kurs taki sam jak na Stricklanda przed początkiem walki. Ale wiem, jak to się <laughs> Ale wiem, jak to się skończyło. Dalej, chodź! Dajesz, nie boję się ciebie, mówi Misa. Patrzcie, co zrobił Tambo! Tambo w locie złapał tego ultra szybkiego kreta, kopnął go! Jak on to widzi? Ale szybki, nie zarejestrowałem jego ruchu. Jak go zobaczyłeś, Tambo?
Serio? Pytasz, jak go zobaczył? No, chyba. To tak jakby kogoś z uszami jak kurwa słoń pytać, jak to usłyszałeś, jakim cudem? Dzięki trzeciemu oku Tambo lepiej zauważa ruch. O, proszę bardzo, mamy czarny dymek, który mówi grr. To on. Dobra nasza, mówi ty. A to Orzo jest. Ta manga jest rysowana z takim polotem, że się zastanawiam, kto jest kim. Ej, chwila, moment. Te moje teorie odnośnie Majin Buu, które sam zdementowałem, zanim tak naprawdę ją dokończyłem, przez ten kutas na głowie wyglądają coraz bardziej sensownie, tylko że to jest jakaś fuzja Majin Buu z psem. Trzymajcie tego gościa z dala od Adesani. Gra! Patrzcie, on nawet ma... Chwila, chwila, chwila. To jest jakieś nawiązanie do Majina i tym razem już widzę, że to jest autentycznie jakiś demon nawiązujący do Majina. W sensie do Buu. Para wylatuje z głowy. Atakuje! Tambo uniknął tego ataku. On faktycznie wygląda jak fuzja Buu z psem. Ale demon jest w stanie położyć rękę, a w zasadzie uderzyć łokciem Tambo. Ej, uspokój się! Zobaczcie, nagle demon został złapany od tyłu przez Orzo. Spokojnie, mały. Obraca mimo wszystko głowę. To jest autentycznie jakiś demon. Myślałem na początku, że oni trochę przesadzają, że nazywają go demonem, bo ja stawiałem, tak jak słyszeliście, na Kreta, ale wygląda na to, że nasi bohaterowie w końcu po raz pierwszy trafili na jakiegoś godnego przeciwnika, bo Orzo dosłownie przyjmuje tutaj ciosy i wygląda na to, że one go ruszają. Po tym gradobiciu, jakby nazwać tego gościa? To jest połączenie Bu i psa. Jakiś psi, bu... Jeszcze nie mam dla niego imienia, bo psibu to tak średnio mi się podoba. Ale szczeknął na niego dosłownie, zobaczcie, <laughs> szczeknął na Orzo, Orzo jest odrzucony, to szczeknięcie go zabolało, ale koledzy Orza doskakują już do psibu <laughs> i próbują mu pomóc, ale psibu zaczyna się power-upować, odrzuca ich swoją aurą, atakuje Tombo, Tambo, Tamburyna, ale trzecie oko Tambo, zobaczcie, umożliwia mu uniki tych wszystkich ciosów, ale tutaj widać, że Psibu ma jakieś ostre pazury, które są w stanie nawet położyć grube, wiekowe drzewa, a Tambo niewzruszony uniknął tych wszystkich ciosów. Gdzie ukrywasz smoczą kulę? E? Co tu się stało? Patrzcie, nagle coś zwraca uwagę Psibu, ten się odwraca w swoją lewą stronę i jest złapany w kiblasta? To Orzo? O rany! Mówi Gigi i 4K. Przecięty w pół. Przeciąłeś go w pół! Szczerze, nie znając tej fabuły, ile jesteście w stanie postawić hajsu, jeśli byłby kurs u bookmachera, że ten Bu, ten psibu zaraz się zregeneruje? Ja jestem w 300. Stawiam 300, że on się zregeneruje. To niemożliwe jest, żeby to się tak skończyło. Uff, puf, zasługiwał na to. Zabiłeś demona, niesamowite. Orzo, może ciut przesadziłeś. Zaatakował nas. Nie będę nadstawiał drugiego policzka. W końcu demon to demon. Okej, zip, zip, psibu nagle się budzi.
Patrzcie, co się dzieje. Wszyscy są zdumieni. Psibu staje dalej. Czy on się zregeneruje? To się jeszcze nie zalicza pod regenerację, okej. To się nie zalicza pod regenerację, ale jest faktycznie przecięty i mimo tego, że jeszcze nie zregenerował połowy dolnej swojego ciała, to widać, że ten atak to był za mało, żeby go wykluczyć z gry. Let's go! Wygrane! Jaki był kurs na regenerację? Dość mały, no ale powiedzmy, że 300 postawione, 4 wygrane. Dziękuję bardzo. Po prostu hashtag Adacho Prorok. Zregenerował się. Ja pierniczę. No mówię, no już nie z jednej fanowskiej miski jadłem. I to też nie jest nawiązanie do psa. O, okej. Tym razem to nie tylko regeneracja, ale też transformacja, albo po prostu troszkę go uczłowieczyli, bo <laughs> wstał na dwie nogi. Zszedł z drzewa. Zobaczcie, na początku zszedł z drzewa, teraz stał na dwie nogi, zaraz dosłownie zacznie gadać po polsku. Tambo, czekaj. Ostrożnie, Tambo, ty. Co? Tambo ma ogonek? Co tu się wydarzyło? Miał go wcześniej, bo już nie pamiętam, kurwa. Nie, wyrósł mu. Ty masz ogon, od kiedy go miałeś? Miałem od urodzenia, ale mama go odcięła, zanim nas zaatakowano. Nie sądziłem, że może odrosnąć. Piękna historia, ale mamy pilniejszy problem. <laughs> Tak, jestem gotów. Czemu ten Bu jest tak zdziwiony? Pies Bu. Teraz to jest bardziej Yeti Bu. Bu Yeti? Blue Yeti był taki mikrofon. Co? Znowu stał się malutki, malutki. Co to za wygłupy? That's what she said. Co on robi? Patrzcie, pluje na niego? Co on? <laughs> Co tu się kurwa dzieje? Wypluł, wyżygał kulę! Czym on mi to daje? To obrzydliwe, wyżygał ją. I jakim cudem widzieliśmy kulę na radarze? Najwyraźniej zmienił zachowanie, odkąd zobaczył, że masz ogon. Tak, też tak to odbieram. Już nie jest agresywny. Jednogwiezdna smocza kula. Może czuję pokrewieństwo z twoją zwierzęcą stroną. Skąd masz ten ogon? Już mówiłem, urodziłem się z nim, mama też. Nie wiem, czy jesteśmy jakimiś wyjątkowymi istotami, ale nie widziałem innych takich jak my. Ej, chwila, moment. Jeśli to jest gościu, który ma sajańską krew, to może to jest fuzja Sajanki i mężczyzny z klanu, z rasy ludzi trójokich. To w takim razie, jeśli mama jego jest Sajanką, bo ma ogon, to może jakaś Sajanka z Tenshinhanem albo potomkiem Tenshinhana? Ale tamtego dnia go ucięła. Tuż przed tym, jak ukryła mnie przed bandziorami. Muszę wiedzieć, co się stało. Muszę odnaleźć mamę. Muszę odnaleźć smocze kule. Bez obaw, uda się nam. Wychilluj bombę, mówi Orzo. Wszystko pięknie, ale co zrobimy z tym stworem? Nie wiem, ale raczej go tu nie zostawimy. No nie, wolelibyśmy nie. <laughs> Odzywa się ten 4K. Jesteśmy bardzo wdzięczni za to, co zrobiliście, ale jeśli to możliwe, to nie chcielibyśmy go tutaj. Może powrócić do dawnego zachowania, gdy odejdziecie. Musimy go zabrać, jest w sumie milusi. Hihi, czemu nie? Może się przydać. Widzieliście, ile ma siły? Nie wierzę, ty, no naprawdę? Już mu zaufaliście? Przed chwilą chciał was zabić, a teraz hihi, czemu nie? No ale dobrze. Chciałbyś z nami iść? Psibu twierdząco kiwa głową. No dobra, to załatwione. Mam nadzieję, że nie narobi nam problemów, ani że nam nie narobi. Szybko pójdzie, została nam tylko jedna smocza kula. Sprawdź sygnał, Tambo. Nie, nadal brak. Od dawna jej nie widać. Wydawało mi się, że jest ostatnio na wschodzie, ale bez dalszych informacji nie da się jej znaleźć. I już dlatego widzieliśmy Uranai Babę na czwartym rozdziale. Na okładce czwartego rozdziału. Rany, co mam teraz zrobić? Martwy punkt. Musimy znaleźć inny sposób. Nie martw się, Tambo. Muszą istnieć inne radary. Swoją drogą, to czy masz imię? Tak mi się zdawało, nie masz nawet imienia. To może ja ci je nadam. Co byś powiedział na bujon? Bujon przez Y? Bujon? Co to znaczy? Jakiś bulion, brzmi jak bulion. To nazwa postaci z mangi, którą czytałem w domu. Wyglądasz trochę jak on. Podoba ci się? Bujon. Czyli Psibu, no niech będzie Psibu, okej. Psibu polubił swoje imię. Jako podziękowanie zapraszamy nas na nocleg. Odpoczniecie, choć tyle możemy zrobić. Patrzcie, jacy mili, ja ich posądziłem od razu, że to są oni tymi demonami. A, chyba że jeszcze wypluję. A, bardzo miło. Znajdziecie dla nas miejsce? Tak, jako wójt mamka... To jest wójt? Patrzcie, królem świata był pies, a wójtem jest lis. Gigi D'Agostino. DJ, a po godzinach sołtys. Co, jesteś wójtem, Gigi? Tak, zgadza się. Wróciliśmy na miejsce wioski. Do dzieła, czas na powrót Slope Town. Miałeś wioskę w kapsułce, czy to jeden dzień? Czy on miał wioskę w kapsułce? To jeśli ludzie się wynieśli ze swoimi domami, to co oni wzięli ze sobą, skoro on miał całą wioskę? Hurra, co za szczęście! Hej, Psibu, uspokój się, nie jesteś tu, żeby się nażreć. Pierwszy raz widziałem w akcji kapsułkę miejską, niesamowite. Poszli do stołówki, zaczynają jeść, co za apetyt! Czujcie się jak w domu, zasługujecie na to. Możecie zostać jak długo chcecie. Cóż, byle nie za długo. Mówi Gigi D'Agostino, patrząc na wilczy apetyt Psibu. Nie martw się, jutro wyruszamy dalej, musimy znaleźć ostatnią smoczą kulę. Cóż, mogę mieć dla was wskazówkę, mówi 4K. Jest ktoś, kto może powie wam, gdzie jest ukryta. I oczywiście tutaj wkraczamy już na teren Uranai Baby, to tego się można było spodziewać. Tak? Naprawdę, Donko? Donko? Faktycznie on tak ma na imię, naprawdę. Nie wiem, czy wam się uda, ale warto spróbować. Nazywa się Baba, jest wiedzącą albo wiedźmą, w sumie nie wiem. Ludzie z daleka przybywają, żeby zasięgnąć jej radę i wszyscy wychodzą wyraźnie zadowoleni ze spotkania z babą. Tak, nie pomyślałem o tym. Dobry pomysł, 4K. Warto spróbować. Jak sądzisz, Tambo? Świetny pomysł. No to świetnie. Mogę was jutro do niej podrzucić. Jeszcze powiedz mi, że masz jakiegoś jeepa w kolejnej kapsułce, chyba że w tej kapsułce mięsnej, miejskiej <laughs> były jeszcze auta. Cudownie, dzięki Gigi. I tak skończył się ten dzień pełen wrażeń dla przyjaciół i dla samego Tambo. Jutro poszukiwania smoczej kuli przybiorą na intensywności. Zobaczcie, nie wierzę, orzeł jeszcze się schlał przed snem. O, co za gość. A ten w ogóle jak śpi, na siedząco na łóżku w nogach. No i mamy kolorki! Ty, Misa jest blondyną? A ten faktycznie jest różowy, Psibu. Patrzcie, jakie mamy kolorki. No proszę, proszę, ale czwarty rozdział to sobie przerobimy, jak już wyjdzie w całości. Jak wam się podobało? Powiem wam, że kurde, no gdyby ta kreska nie była taka paintowa, bo autentycznie z całym szacunkiem do fabuły, która jest naprawdę w porządku, przystępna, taka przyjemna, nie jakoś szczególnie szokująca, ale przyjemna, To ta kreska jest autentycznie jak z Painta. Jakbyście to narysowali ołówkiem w Paincie. No jest ona momentami tragiczna. Staram się na to nie patrzeć aż tak bardzo. Mówię wam, gdyby mi się nie podobało czytanie tej mangi, to bym jej nie czytał, więc nie musicie się martwić, że robię to z przymusu. Czekam na czwarty rozdział, bardzo jestem ciekaw tego, jak tutaj się zachowa baba, bo tak naprawdę to mamy pierwszą postać, można powiedzieć, kanoniczną, prawda? Do tej historii wrzuconą, bo w pierwszym rozdziale to czy mieliśmy jakiegoś anonsera, no nawet jeśli to ten speaker to 321 lat później, którego znaliśmy, już na pewno nie żył, więc do tej pory nie było chyba praktycznie postaci, które byśmy znali, a teraz do historii jest wrzucona postać, którą znamy bardzo dobrze i która będzie główną postacią czwartego rozdziału, ale do niego przejdziemy sobie za jakiś czas, jak wyjdzie. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie lajka, jeśli tak, czekam na Wasze opinie. Dziękuję za wszystkie komentarze i dziękuję tym wszystkim widzom, którzy też oglądają filmy, ale nie komentują, są takimi lurkerami, że tylko lurkują. Zachęcam do zostawienia suba, żeby niczego nie przegapić. Wielkie dzięki dla wszystkich osób oglądających, dla Was wszystkich i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.